Miłość i związki, wielki arkan wieży. Bliźnięta będą we wrześniu wracać wspomnieniami do przeszłości. Będziecie się starali zrozumieć, co psuje relację, w której jesteście i szukali rozwiązania problemu. Zwróćcie uwagę na to, co było podstawą waszego związku. Być może tam tkwi błąd. Jeżeli wyciągniecie naukę z przeżytych trudności, będziecie mogli naprawić ten związek, inaczej wszystko się posypie. Samotne bliźnięta muszą rozliczyć się z przeszłością i ostatecznie uwolnić się od ponurych myśli. Przesłaniają im bowiem one nowe możliwości działania. Otrząśnijcie się z przeszłości i zacznijcie cieszyć się obecną chwilą. W życiu intymnym nastąpi rozdźwięk, który oddali Was od siebie. Bliźnięta potrzebują więcej ciepła, zrozumienia i czasu na to, by poukładać sprawy osobiste. Wówczas wróci im ochota na zbliżenia. Zdrowie, wielki arkan maga. W tym miesiącu zodiakalne bliźnięta postanowią zadbać o siebie. To dobry moment na rozpoczęcie diety, na ułożenie nowego, zdrowego planu żywieniowego i treningowego. Na efekty trzeba będzie poczekać, ale przy wytrwałości i systematyczności możecie odnieść sukces. Warto się postarać i zmienić się na lepsze. Kariera i finanse, król kielichów. Kariera zodiakalnych bliźniąt znajdzie się w fazie, w której będą mogły wyrazić swoje myśli, przekonania i wykazać się wielkimi zdolnościami mediacyjnymi. Bliźnięta będą bardzo zaangażowane w pracę, w to, aby wszystko ułożyło się po ich myśli. Będą ignorowały bariery i wprowadzały w czyn swoje spontaniczne pomysły. Wrzesień okaże się doskonałym okresem dla wszystkich bliźniąt związanych z działalnością twórczą.